Zapraszam uczestników finału meczu o medal złoty na stanowiska. Publiczność, proszę o przywitanie finalistów.
No po prostu lepiej dziewczyny chyba zachowały niż, niż chłopaki.
Trzy minuty, czas przygotowawczy i strzały próbne. Start! Stop. Rozładuj. Proszę o przygotowanie do prezentacji.
Szanowni Państwo, w imieniu Komitetu Organizacyjnego Mistrzostw Polski Juniorów oraz Polskiego Związku Strzelectwa, Ser- Strzelectwa Sportowego serdecznie witam w Bydgoszczy. Rozpoczynamy finał K P N MIX o złoty medal. Na stanowisku C I D reprezentujący Zawiszę Bydgoszcz trzy z wynikiem kwalifikacji sto trzy przecinek trzy, sto trzy przecinek osiem pani Mikołowska Julia i pan Pokorowski Sebastian. Na stanowisku F I G reprezentujący również Zawiszę Bydgoszcz, tym razem numer dwa, z wynikiem kwalifikacji dwieście sześć przecinek trzy, dwieście pięć przecinek dziewięć pani Agnieszka Smeja oraz pan Krzyśka Kajetan. Sędzią głównym osi pan Adam Dobosz.
Przyjąć postawę.
Do pierwszego strzału finałowego ładuj. Start. Stop.
Po pierwszej serii prowadzi Zawisza trzy.
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop.
W tej serii strzałowej zanotowaliśmy trzy dziesiątki, dwie bardzo wysokie. dziesięć sześć pan Pokorowski, dziesięć siedem pani Mikołowska. Brawa! I kolejne dwa punkty wędrują do Zawiszy Bydgoszcz trzy, tym samym stan meczu cztery zero.
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop.
Kolejna seria, gdzie mamy trzy dziesiątki, dziesięć cztery pan Pokorowski, dziesięć pięć pani Mikołowska i dziesięć sześć pan Krzyśka. Brawa!
Dwa punkty wędrują do Zawiszy Bydgoszcz trzy i stan meczu w tym momencie wynosi sześć zero.
Do kolejnego strzału finałowego ładuj. Start. Stop.
Tym razem najmocniejszy strzał należał do pani Mikołowskiej, dziesięć przecinek siedem, brawo. Jednak to nie starczyło do zdobycia kolejnych punktów. Dwa punkty wędrują na konto Zawiszy Bydgoszcz dwa i tym samym mamy sześć do dwóch.
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop.
W tej serii zanotowaliśmy dziesiątki tylko w drużynie Zawiszy Bydgoszcz trzy i dziesięć dziewięć, czyli perfekcyjną dziesiątkę strzelił pan Pokorowski Sebastian. Brawo! Tak więc dwa punkty wędrują na konto Zawiszy Bydgoszcz trzy.
Do kolejnego strzału ocenianego ładuj. Start. Stop.
I z Mount Everestu do Doliny Chochołowskiej pan Pokorowski osiem zero, natomiast dziesięć trzy pan Krzyśka, najmocniejszy strzał, brawa.
Dwa punkty tym samym wędrują do Zawiszy Bydgoszczy dwa. I stan meczu osiem cztery.
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop.
W tej serii strzałowej mieliśmy trzy dziesiątki. Na swój poziom wrócił pan Pokorowski i Zawisza Bydgoszcz trzy strzeliła tylko, strzeliła dwa razy dziesięć pięć, tym samym zdobyła kolejne dwa punkty i prowadzi w tym momencie dziesięć do czterech. Brawa!
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop.
W tej serii strzałowej dwie dziesiątki, bardzo wysokie, dziesięć osiem pani Mikołowska, brawa! I dziesięć pięć pan Krzyśka. Dwa punkty wędrują do Zawiszy Bydgoszcz trzy.
Do kolejnego strzału finałowego ładuj. Start. Stop.
Kolejna seria z trzema dziesiątkami. Najmocniejszą dziesiątkę zanotowała pani Smeja, dziesięć osiem, dziesięć przecinek osiem, brawo. Dwa punkty wędrują do Zawiszy Bydgoszcz dwa. Stan meczu dwanaście do sześciu.
Do kolejnego strzału ładuj. Start.
Stop.
Zawisza Bydgoszcz trzy, dwie dziesiątki, Zawisza, Zawisza Bydgoszcz dwa, jedna dziesiątka i dwa punkty wędrują do Zawiszy Bydgoszcz trzy. Tym samym stan meczu mamy czternaście do sześciu. Jeszcze nie wszystko stracone, Zawisza Bydgoszcz dwa.
Do kolejnego strzału ładuj. Start. Stop. Rozładuj. Wyniki finału są ostateczne.
Szanowni Państwo, złoty medal podczas Mistrzostw Polski Juniorów dwa tysiące dwadzieścia jeden zdobyła Zawisza Bydgoszcz trzy w składzie pani Mikołowska Julia, Pokorowski Sebastian. Brawo! Natomiast srebrny medal zdobył zespół Zawisza Bydgoszcz dwa w składzie Smeja Agnieszka, Krzyśka Kajetan. Brawo! Dekoracja za piętnaście minut na pawilonie pięćdziesięciometrowym.
No nie. dwadzieścia pięć.